Z kolegami było śmiesznie, dałam dupy.
Wolna cipa.
Ja pierdolę, jakim trzeba być śmieciem życiowym, żeby kurwa streamerce 1000 zł wysłać, serio.
No czekaj, czekaj, 1000 zł, 1000 zł, uwaga. Ona nie widzi, ona tylko czeka, że czysta, nie?
Jeżeli ktokolwiek z was wysłał więcej niż 100 zł streamerce, w tym momencie kurwa wypierdalać za bramę.
Wypierdalać za bramę, raz kurwa.
Eee! Smutno mi trąba!
Ile to było? 19 centymetrów? Czy tam 17? Nie pamiętam już w sumie, bo to mam w piździe, ale dobra.
14,5 centymetra, kurwo zapamiętaj.
Ale jak chłop ci zacznie gadać o jakiejś ladze, naprawdę, 19 centymetrów, to kuźwa aż ci się żygać chce, dosłownie.
Ile to jest? Chyba tyle, nie? No, to będą akurat.
Uwaga, zobaczmy, ile mam centymetrów szpary.
Ile? 2,5 centymetra.
Ale by mi gardło je... <laughs> Czemu ja to przeczytałam? Boże, Baziek.
Wylizałbym dziury nieuczesanej.
Przestań, fu.
Albo anus dla Stazji. No spierdalaj!
No bo gdzie masz go włożyć? Już on się nie... Ej, nie na dole.
Wkładasz i później robisz tak, wkładasz, później znowu wkładasz i wkładasz. No i se teraz bierzesz gumę.
Pokaż, jak walisz. Tak, biorę penis w rękę i robię tak.
O, stulejki sobie wchodzą i... <clears throat> No, wymieńcie mi jedną osobę, która tak robi.
Co zechcesz, wpakuję do buły, a ty to wpakuj do ust.
Kurwa, na spodnie się spuściłem.
Znaczy wiecie, ja bym mogła siedzieć kurde na czatach tak, wypięta, ale tak się nie da. W sensie, what the fuck, po chuj.
O Boże, stresuję się. O matko, ale jestem w strasznym kadrze. Jejku. No nic, nieważne. No okej, wróciłam. Pytam, dobra, słuchaj, jak przebiegła ta kontrola? Okej.
Siema.
Wyjebane. I tyle.
Zakręć kurwą swą, zająłbym się nią. Zakręć kurwą swą, zająłbym się nią.
5, 10, 90, 1, 2.
8, 9, 10, 100.
Widziałam, co dzisiaj rano robiłeś. No, widziałam tą stronę na P. Mhm, widziałam tę chusteczkę.
3, 4. O kur...
Zgaszę jeszcze tylko światło sobie tutaj.